Siemanko, jestem Super Adek.
O.
O! Idealnie się włączyło, jak zacząłem nagrywać.
Idealnie, chłopie.
Jaki timing. Dzisiaj gramy CSK jak ostatnio z Kłakiem. Kłaku, przywitaj się.
Mhm. Dzień dobry. Dobry wieczór.
Kłaku mi dał jakieś ustawienia nowe, dlatego będziemy je testować.
Może się trochę przestraszyć, bo trochę pikselioza może być.
Serio?
No, znaczy...
Najwyżej zmienimy w trakcie, widzowie. I uwaga, uwaga! Aż tyle procent osób z was nie subskrybuje mojego kanału, dlatego szybko to zmieńcie. Zostawcie łapkę w górę. W sumie zostawcie to, co widzicie teraz na ekranie tutaj. I jeszcze wam pokażę te statystyki, o. I po prostu zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Najważniejsze, subskrypcję, żeby te wyniki, co widzicie teraz właśnie na ekranie, się zmieniły.
Ty, z jakimiś typami się... Ej, z jakimiś typami się steamowałem, patrz to, nie strzelaj do nich. Jak się zrespią, patrz to. Deweganka żre parówkę.
Co? W ogóle Kłaku se zmienił nick. Nie wiem, o co z tym chodzi.
I tam piszą coś tam.
Mówił mi, że to coś z TikToka. A oni Polacy?
Piszą coś.
Polacy?
Polacy i tam pisze, że deweganka je parówkę.
Zaproszenie do znajomych od tej jednego z nich, tego Nexu coś.
Ty, ale spoko ziomki. Chłopie, oni się steamowali.
Ej. Dobra, też mu daję zaproszenie do znaj. Czekaj, laga mam. O. Ty, ej, jakoś nie jest pikselioza. Jest idealnie wszystko. O, trochę mnie cofło, ale jest git. Ty, no to czemu się z nimi strzelamy?
Jeden się zboostował.
Czemu się z nimi strzelamy?
No chłopie, no bo już mamy grę.
Jak sojusz.
Bo już
Ty trochę mnie tak cofa.
musisz wygrać. <clears throat> O, dobrze, dobrze.
To dla was, widzowie. To dla was, dla was.
Dla widzów wygraj.
A on u góry jest!
Był tam. No.
Ty, ja nie zauważyłem. To jego głowa była, a to ja myślę, że to coś innego jest.
Chyba za tobą był.
Gdzie on? Gdzie za mną?
No, że jakby na ich spawnie. Na ich spawnie. Tak mi się zdaje, że... No, mówiłem.
Ty, ej, na hita w ogóle był tutaj.
Nice.
O, bilet do piekła, ten skin Makezu. On znaczy, nawet git jest, ty chyba mi go pokazywałeś czy coś tam. O kurde, przez przypadek wywaliłem.
Ojej, oj.
A co ja na czacie do nich piszę? Co ja na czacie?
W ogóle widzowie, zmieniłem sobie do Galilka sobie, zmieniłem skiny w ogóle, Deserta zmieniłem.
Zabijali mnie.
Galila też zmieniłem, patrzyłem w ziemię, bo gadałem do was. Galila też zmieniłem, co ja jeszcze zmieniłem? Chyba tyle, nie? A Bizona też dodałem, jakiegoś tam miałem za chyba 5 groszy czy coś. Takiego pokażę wam tutaj Galilka. Są tutaj naklejki dwie fajne. Na tym, gdzie trzymam tą rękę jedną, no widać tu nawet te naklejki. Tam, gdzie trzymam tą rękę do podparcia. No. Vegeta je pod... D Vegeta je.
Dostał raz. Dostał raz z bomby.
Góra jest jeden. Kurde, palę się!
One dead.
A który ten na dole czy u góry?
No już samemu się
Dobra, jakieś słabe broniki nie biorę, a tu? Aha. Dobra, czyli ty zabiłeś tego u góry, tak?
Tak.
To git.
I tamten go obiłem.
Jeszcze pokażę wam, widzowie, tego tu. Naklejkę ma taką fajną. Taką tutaj, o, widzicie, błyszczącą brokat. Brokacik, wow.
Dobra, uważaj.
To ten. Czekaj.
Ty,
Flesza daje? Negev ma.
dostałem!
Aha, ja też, ja zdedłem w ogóle.
Aha.
Chłop co full auto zrobił. No szybko biegnij. Bo ten ogień nie przerwał. On był na dole na pewno.
Nie, dobra, gościu z Negewa gra. Nie jakoś, a ilość. <laughs> Nie wiem, co oni piszą.
Negev do bana im daj. Nie wiem nawet, czy dobrze to napisałem. Nie interesuję się Negevami. Znaczy z Nerbixem raz ten. Grałem Negevem, no to za szmaty, no dobra. Ma żryj tego Mołotowa.
Dobra, chodź do
W ogóle widzowie, za niedługo będzie powrót składu prawdopodobnie.
Chodź do. On tam dalej strzela.
Gdzie ty jesteś tu? Powrót składu.
On dalej tam strzela.
Pamiętacie jeszcze skład? Odcinek ze składem?
Jest tu.
Kurde, no dostał chyba. A Negev on ma. Coś ten z Negevem. Negevowicz.
Jest.
Oczywiście, kto zamyka tabelę? Oczywiście, że Super Adek. Ty! Ej! Tyle samo killi mamy.
<clears throat> Mam dwa.
Masz jedną śmierć więcej i dwie asysty więcej, bo ja tam pamiętam, że w jednej rundzie chyba obiłem dwóch i zginąłem, nie?
Albo nie? Bo kurde no!
Oj!
Nie! Opcje mi się jakieś włączyły!
Co ty zrobiłeś?
Opcje mi się jakieś włączyły! Kliknąłem chyba Shifta i Escape, czy Shifta i Taba? Coś w tym stylu, nie wiem, włączyły mi się jakieś...
Niezły, niezły agent.
Przepraszam was widzowie i przepraszam ciebie, Kłaku.
Tu.
Dobrze, to... Może do tego, do toj toi.
One znerfione są już.
Mhm. Już nie w modzie, nie w modzie.
Dam bombę. Robię tą taktykę, pamiętasz?
Nie, ja nie pamiętam.
No, że walę smoka i plantuję.
Góra obity troszkę. Troszkę obity ten góra. No Krysia.
Czekaj, chłopie.
Wyjdź z tego i strzelaj w smoka.
Ja!
Aha, on też wyszedł.
Nie mogłem.
Ale da radę? Jak nie ma kupionego, to nie da.
Da radę. Da radę.
Miał kupione. Pomyśleli, pomyśleli. A to jeszcze nie ma zamiany stron, nie? Do 8 tego jest.
Ostatnia jest chyba.
No ta, dobra, też biorę Negewa.
Przecież. Aha.
Mówię, że nie interesuję się Negewami, tymczasem ja z Negewem, pozdro 600. Idź ty babo tam w ogóle.
Nie, no dobra.
Zdechnij w piekle. No jak chłop mnie zabił? Nie wiem.
Bo jak strzelasz, to widać. Przecież.
A. No tak. Ej, widzowie, przepraszam ogólnie, ale jestem największym lamusem w tą grę, jakiego świat widział.
Zboostuj, zboostujmy.
Dobrze, oczywiście. Chciałem iść tam, ale dobra, mogę. Dobrze. Oczywiście, że cię zboostuję.
Szybko idź.
Oczywiście, oczywiście. Ja nawet na nożu biegnę specjalnie.
No!
No aha. Już myślałem, że chociaż jednego zabijesz.
Ale jest obity. 3 razy dostał.
I teraz oni myślą, że jestem side.
<laughs> Ale go boostuję.
No ale jak?
A czemu w miejscu stoisz?
A bo ja nie pomyślałem. 40 w jednym dostał. Dostał w klatę. O! Do bizona tu dodałem naklejkę, taką na dole, tam też gdzie trzymam. Ale on kosztuje 50 groszy, to z tych...
No.
No ale prawie go zabiłem! Jeden dostał 79 w 5, a jeden 41 w 4.
A teraz Zeusa.
Dobra, widzowie, teraz gramy tego. Deserta, Palaka. Fajnie, sam się spaliłem. Ze wstydu się spaliłem, chłopie.
Ja już mam wywalone.
Nie wiem, Negeby. Negebowe szmaty. All in, all in, że tak powiem. Wabika im rzucę, żeby się wystraszyli. Ale dobra, rzucam tu wabika i biegniemy side, od tyłu ich bierzemy.
Ej, Adek, ty mogłeś odcinek nagrać z tego, z Skydropa.
Ostatnio.
No.
No się działy akcje. No czemu ta szmata gra Negevem? Dobra, widzimy się w następnej rundzie, bo ja już nie mam siły do nich. Dobra. Dobra, widzowie, mamy już kolejny mecz, wczytało nas.
Cześć, siemanko, ja jestem Super Adrian. Ej, bo ich...
Aha.
Ej, bo ci...
No to fajnie się bawisz.
Co?
<laughs> Kupiłeś moje przywitanie.
O co chodzi? No bo ja jestem po prostu takim fanem.
Że... Ta. O! Jest! Jakiś Devegeta je parówkę, muszę go zabić.
Deweganka je parówkę.
Deweganka, Devegeta, Deweganka. Jakąś dewegankę, która je parówkę, muszę zabić. Ty! Chłop nie awczy. A dawaj do tej toi. No to jest rozgrzewka, to dawaj.
Nawet ci świeci w środku na czerwono.
No widzę.
Co ty robisz?
Jak to się echo tak słychać. <laughs> Ammo już nie mam.
O.
No przesuń się! No aha! Skąd?
Ty jesteś Adek ślepka. Ślepka, drepka jesteś.
Proszę mnie nie wyzywać.
Jesteś ślepka, drepka.
Proszę nie powtarzać sytuacji z wczoraj.
Ale no bo ty się pytasz skąd, a gościu się na ciebie patrzy.
A ja się na niego nie patrzę i co? Aha. Pewnie jest nawet nie Polak, ale pisze po polsku.
Porucznik 21.
Chyba nie Polacy.
No nie, ale zobaczmy, jakie ma te.
Czekaj, sprawdzę. No, jeden to Rusek.
21 stopień!
Jeden to jest Rusek.
Ej, 18. Można zdjąć tłumika pod prawym guzikiem?
Nie, nie można.
Znaczy ja kiedyś klikałem prawy guzik, bo chciałem przycelować i wtedy zdejmowałem tłumika, ale to jak jeszcze dwójki nie było. Ja nie wiedziałem, chłopie.
Obydwaj to jacyś ruskie.
Suka bliat.
Wow.
<laughs> Przepraszam.
A ty masz swój, ej, a masz swój kod na Keydropie?
Nie mam.
To mój promuj.
<laughs> Jaki to był?
Jan Matejko.
Polecam na Keydropie do wpisywania kodu Jan Matejko. Ja
Wszystko z dużych. Jan Matejko bez spacji.
szczerze wam powiem, możecie mi nie wierzyć, ale jakbym ja to nagrał, że wpisałem ten kod, wpłaciłem dwie dychy i normalnie, pamiętasz te pierwsze skrzynki?
Chłopie, wszystko wygrywałeś.
Chłopie, płaciłem dwie dychy i na profit wyszło tam chyba z 4, chłopie. Nie?
Nice. Drugi idzie side.
No nice, gdyby nie to, że ja mam 14 HP. Nie awczy, nie awczy, nie awczy.
Drugi side poszedł. No bo side poszedł.
No ale chciałem powiedzieć.
No, no.
Gdzie jest ta
Na lewo.
weganka?
Plantuje. Już. No i zaplantował.
Udaje, że plantuje. Aha, ja myślałem, że on udaje.
O!
No i leżysz, szmateczko, szmatunio.
Brawo. No. No, no. Bez kitu.
Najlepiej w ogóle w pierwszej rundzie zaplantować, bo nikt, kto normalnie kupuje rozbrajacz w pierwszej rundzie, nie? Nikt. Chyba że Kezu, ale to pytałem, kto normalny, nie? A Kezu to tak. <laughs> Przepraszam. Przepraszam cię, Kezu, jak to oglądasz. Kocham cię.
On tego nawet nie ogląda.
<laughs>
Szybki boost. No, no. A.
No weganka, która je parówkę, uspokój się. Uspokój się, weganka, która je parówkę. Jeszcze cię uderzyłem, przepraszam.
Dzięki, Adek. Patera.
Jak cię zabiję, to będzie, że jego nick i z moim czemu w podłogę patrzysz? Czemu ty patrzysz w podłogę? A to jest taka pompa, ja nawet nie wiedziałem, ja to nie gram.
Ej.
O. A jednak nie pisał, że z moim... Chłop to sobie jeszcze zaplantował, żeby mieć tą kaskę. Nie mogę, dobra. Gram z dezercika. Tutaj jest skinek fresh. Ej, ale ta literka H taka, ta błyszcząca, to ona kozacka jest według mnie. Ładna.
Co ty tu ptasz?
Site.
Ty tu ptasz, czy nie ty tu ptasz?
O, jest, za tym hangarem.
Dostał!
Co? Gościu mnie nawet nie widział i mi trafił w głowę. No i masz plecy.
Aha.
Polecam kupić też słuchawki.
Miałem właśnie przed sekundą miałem powiedzieć, że pewnie plecy. A nie słyszałem, bo strzelaliśmy ciągle.
Ja chcę tego nie słyszeć. No ale to słychać przecież, chłopie.
No ja nie słyszę na przykład.
No to nie wiem.
Może obejrz sobie mój odcinek, to będziesz też...
Trochę Ja słyszę to, właśnie ja oglądałem.
Miałem powiedzieć, że będziesz słyszeć, czy tam nie słyszeć już.
A ja oglądałem te odcinki i ja...
Ale ja się nie skupiam na tym, na słuchaniu. Ja nagrywam odcinek, to się skupiam na nagrywaniu, a nie.
No ale ty masz plecy tu. Ty gościu, co sobie wychodzi.
No bo wiem, że mamy ciebie w asekuracji. Biegnij, side. Jeszcze mi laguje strasznie. Nie wiem, jakie ty mi ustawienia podałeś, ale chyba takie lagujące trochę.
Plantuję.
No przesuń się.
Dead.
Wow, jak mnie zlagowało, nawet go nie zauważyłem. Ty! A, fajny lag ogólnie, widzowie. Pozdro 600. No nie wiem, czy wy słyszycie mnie, widzowie, teraz, ale próbujemy wejść do gry. Próbujemy wejść do gry. Halo, halo.
Halo.
Halo, halo. O! Jest! Laga dostałem strasznego i mnie wywaliło do lobby, ale już wchodzę.
<laughs> Niezły internet.
No.
A ty jeszcze mówisz, że podałem ci ustawienia lagujące.
<laughs> No, żarty sobie robię. Nie znasz się na żartach. Ja se kupię słuchawki, a ty se kup humor. Taki dobry kup, wiesz?
Polecam ci dać takie HyperXy.
Co? Nie, nie.
HyperXy kup. Kup słuchawki tak za minimum stówy i będzie git.
Nie. Za ile?
Za minimum 3 stówy.
O, hopie, jak ja bym tyle miał jeszcze kiedyś. Jak ja bym jeszcze kiedyś tyle widział na oczy oprócz komunii. To byłoby git. Nie no, widziałem. Ale nie moje.
Tak.
No deweganku, która je parówę. Aha, no.
Idź na sajta.
Fajne lagi mam. O, jest, żyję. Jest tu! W smoku! Dwójka! No jeszcze laga dostałem! Nie wiem, te lagi mnie zaraz zjedzą.
Dobra, nie wiem, widzowie, zobaczyłem jeszcze szybko, czy czegoś nie mam w tle, ale no to musi być internet, znowu mi laguje. W ogóle najładniejszy skin z całej gry. Naprawdę jest beznadziejny, nie miałem co zrobić z kasą na Keydropie, to go se kupiłem. No fajne te lagi mam. Super się bawicie w internecie. Super się bawić w internecie. No, bardzo super się bawi.
Masz plecy, masz plecy, masz plecy, masz plecy.
No ja lagi dostaję co pół sekundy. No to pewnie przez to, że ja nagrywam, to mam lagi takie.
Zobacz, ile pingu masz pod tabem.
No, a mało. Nie wiem, ja z Norbixem grałem. Graliśmy na takiego typa. Normalnie, co miał chyba 800 pingu, a mu w ogóle nie lagowało. Miał płynny internet. Halo. O, jesteś. Ej, halo.
No.
Lagi mam, żyjesz? Żyjesz. No, gdzie? Ten, co w stópkę tylko dostał. Wow, no, co za lagi, proszę. Nie wiem. Nie wytrzymam. All in gram, all in. Aha, ty akacza nie wziąłeś. Nie no. Ten co dobrym akaczem gardzi. No, super się bawią te lagi moje, no, bardzo super. Polecam Magda Gessler.
Idealnie mu walę mołotowa.
A ja nie wiem, czy wy widzowie to widzicie, te lagi moje. No w skoku prawie chłopa zabiłem, ale dobra. Nie, dobra, to jest ostatnia runda i co ty masz za ikonę? To jest ostatnia runda, widzowie, i kończymy nagrywanie.
Jaką ikonę? Jaka ikona?
No taki...
Jaka ikona?
Jakbyś zmutowany był. No czemu mam 80 pingu? Nie, no nie mogę.
Ale ja mam ikonę, ale to jest do wygranka przecież.
Taki zmutowany mikrofon.
Już tam.
No, super. O, żyję. Nie wiem, nagrywanie równa się lagi straszne.
Wiecie, nie wiem.
No nie wiem, ja po prostu nie wytrzymam. Nie wytrzymam.
Nie wiem, nie działa mi tu nic. Nic mi nie działa, nic, po prostu nic. Nie. Znowu mnie wywala, nie wiem, dobra widzowie. My kończymy ten odcinek, ponieważ no internet mój działa jak działa, czyli nie działa w ogóle. Ja kończę ten odcinek, nie wiem, może Kłaku się połączy zaraz, znaczy będzie po prostu słychać, słyszeć. Halo Kłaku, halo Kłaku. Kłaku, halo.
Halo.
O, halo. Jeszcze raz wam widzowie przypominam, żebyście zostawili to co na ekranie. No, ja kończę nagrywanie, bo może wtedy chociaż nam się uda ugrać tą rundę. Bo skończą się lagi.
Bo dobra runda jest.
No dobra widzowie.
O, i właśnie rozwaliłem.
My kończymy, no i co? Żegnam was. Jeszcze przepraszam za te lagi moje i co, pa pa. Pożegnaj się.
Pa, elo, Benz.
Pa.